Trasa MTB Janowo. Jak większość naszych tras, i ta zaczyna się w Bydgoszczy. Tym razem za punkt startu wybraliśmy skrzyżowanie ulicy Karolewskiej i Nad Torem. Nazwa Nad Torem ma związek z naszą trasą. Będą odcinki, kiedy będziemy jechali po nasypie dawnej kolejki wąskotorowej z Bydgoszczy do Koronowa. Kolejkę zlikwidowano we wrześniu 1969 roku. Infrastrukturę rozebrano i do naszych czasów dotrwały nieliczne relikty. Kilka stacyjnych budynków, trochę nasypów i gdzieniegdzie betonowe elementy konstrukcji. Droga rowerowa Bydgoszcz-Koronowo została w dużej części poprowadzona śladami ciuchci i prowadzi nas na najwyższy w Europie most kolei wąskotorowej. Złośliwi mówią, że projektant mostu naoglądał się zbyt dużo filmów o Dzikim Zachodzie. Jedziemy drogą rowerową. Oczywiście nie odpuszczamy, jak na horyzoncie pojawiają się jakieś przeszkody. Śmigamy po schodach i spory kawałek jedziemy leśną ścieżką równolegle do drogi. Mijamy ulicę Opławiecką i docieramy leśnym odcinkiem do pierwszego większego podjazdu. Niezbyt imponujący, ale na pewno go zauważycie. Na szczycie skręcamy w prawo i opuszczamy koronowski szlak. Zaczyna się jeden z trudniejszych odcinków, mocno interwałowy. Dwa zjazdy i dwa solidne podjazdy.
Teraz będzie trochę lżej. Wjeżdżamy na nasyp po wąskotorówce i prościutko, delikatnym wzniesieniem jedziemy w kierunku Smukały. Czasami, jak to w lesie, zdarzają się niespodziewane przeszkody, dlatego warto doskonalić technikę jazdy. Jeżeli jedziemy nasypami kolejowymi, to jednego możemy być pewni, że nie będzie stromych podjazdów. Dla kolei 1% wzniesienia terenu to już stromo. Tak docieramy do dawnej stacji Smukała. Dziś budynek popadł już w ruinę, a o jego przeznaczeniu przypomina tylko napis z nazwą stacji. Tu opuszczamy trasę kolejki i kierujemy się w stronę Brdy.
Po drodze mijamy duży kompleks działek w Janowie. Dalej zmierzamy na północny zachód czarnym szlakiem pieszym. Po minięciu działek odbijamy z czarnego na prawo, następnie pierwszą w lewo i prosto. Przecinamy ulicę Biwakową, z prawej strony mijamy zaporę na leśnej drodze i znowu długi, prosty kawałek. Na pierwszym skrzyżowaniu skręcamy w lewo i docieramy do sporego zjazdu. Szczęśliwie zjechaliśmy, udało się bez problemu skręcić w lewo, to teraz prosto do ulicy Biwakowej.
Po przejechaniu kilkuset metrów odbijamy w prawo i dalej ścieżką wśród chaszczy zjeżdżamy nad rzekę. W ten sposób docieramy do szosy na Bożenkowo. Skręcamy w lewo kilkaset metrów asfaltem i w prawo do lasu. Długi podjazd, a na końcu sporo błota. Tak ponownie dotarliśmy do drogi rowerowej Bydgoszcz-Koronowo. Ostatni etap to łatwizna. Szutrowa, dobrze utwardzona droga do samej Bydgoszczy. Oczywiście jak ktoś ma jeszcze energię, okrążenia można powtórzyć. Drugą rundę zaczynamy dokładnie w tym samym miejscu, gdzie opuszczaliśmy drogę rowerową, kierując się do lasu.
Na zakończenie jeszcze uwaga co do leśnych dróg i planowania podróży. Zawsze trzeba zakładać, że mogą wystąpić trudności. Czasami wystarczy jeden przejazd maszyn zrębowych, żeby droga straciła jakąkolwiek przydatność dla rowerzystów. Zawsze przyjmujcie margines czasowy i rezerwę prowiantową. Nieraz trzeba będzie korygować trasę, co może sporo wydłużyć przejazd. Ciekaw jestem Waszej opinii o tej trasie. Czy Wam się podobała, czy uważacie ją za trudną, czy za łatwą? Piszcie o tym w komentarzu. No i oczywiście jak Wam się film podobał, to pamiętajcie o łapce, włączcie subskrypcję i dzwonek, przypominajkę, żeby nie przegapić kolejnych fajnych filmów o trasach. No i słyszymy się, widzimy w kolejnym odcinku. Cześć!